Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Conan Exiles. Tym razem patrzymy sobie na mapkę Savage bodajże. Mapa jest również tym razem z moda, przy czym ta mapa mi się wydaje trochę lepsza, jest bardziej tak stworzona pod gracza solo, nie? Więc można pograć sobie samemu niż tak jak to w przypadku miało w Age of Calamitous, gdzie jednak ta mapa ewidentnie była stworzona, w ogóle cały mod stworzony był raczej pod jakieś takie duże serwery. Ja zawsze wybieram tutaj Zingarczyka w Conanie, nie wiem, zawsze podoba mi się ich wygląd. Troszkę kojarzy mi się z jakimiś wikingami czy coś w tym stylu. Religia również właśnie z racji tego, że mi się kojarzy, no to Imir i tak dalej, i tak dalej, nie?
Death is coming.
Jakiś tutaj nie wyczyniam super skomplikowanych rzeczy. Ja zawsze daję mi raczej taki właśnie jaśniejszy odcień skóry, bo tak jak mówię, wikingowie i te sprawy. Tutaj damy go wysokiego, powiedzmy, bo w przypadku na przykład, jeżeli byśmy się teraz przenieśli do średniowiecza, to w przypadku moim te ponad 1,80 m, no to wtedy bylibyśmy wielkim chłopem, nie? Nawet chyba metr, zależy oczywiście od wieku, ale ogólnie bycie powyżej 1,70 m jakieś 500 lat temu, no to już to było naprawdę takie, wiecie, że kawał chłopa, wielki gościu i te sprawy, nie? Na serwerze wiadomo jest <laughs> maksymalna możliwość tutaj biegania, tak jak nas Bóg stworzył, ale my tutaj polecimy z racji tego, że to jest YouTube, no to już nie będę tutaj nie wiadomo czego wyczyniał. Tutaj psychika, czyli fizyczność, można powiedzieć, to raczej chodzi o to, jak uwydatnione są te mięśnie, ale to zapewne już oczywiście wiecie. No i tu wielkość cyców, przy czym no, ten suwak w przypadku faceta troszkę śmiesznie wygląda. Dajmy sobie tutaj raczej coś takiego, żeby to jako tako wyglądało. I tak o. Nie, nawet zauważcie, że tutaj również jest stworzony ten kreator w odpowiednim miejscu. Nie wisimy na tym krzyżu, tylko jesteśmy tutaj. Druga sprawa, że tutaj mamy coś takiego, że tutaj nie mamy, gdzie normalnie tutaj mam wypisane nasze przewinienia, to tutaj jak widzicie mamy taką jakby instrukcję, gdzie mamy iść i co mamy robić. W przypadku jakbyśmy chyba chodziło o to, że płynęliśmy jakimś statkiem, bo tutaj nawet żeby omijać zatokę nie piratów, tylko kanibali, nie? I tutaj zapisuję tutaj na kartce, żebyś mógł to nawigować w odpowiednim kierunku naszym pirackim galeonem. Kolejna pomyłka i idziesz na deskę. Czyli chodzi o to, że wiecie, po tej takiej desce jak w bajkach, czy powiedzmy w filmach, że rzucają was rekinom. No i dobra, tutaj oczywiście z racji tego, że mam PP moda, no to tutaj jeszcze trzeba zaakceptować całe zasady serwera, jeżeli jakieś by były, ale to jest mój serwer, więc wiecie.
Mogę robić co chcę. Z takich rzeczy, co mi się tutaj podoba właśnie, to to, że jak widzicie jest mapa tego całego serwera, co jest bardzo spoko. Podobno ogólnie ta mapa wielkościowo jest większa o jakieś tam chyba 15% od tej mapy, którą mamy normalnie w Conan Exile, czyli całą tą pustynię i tak dalej. Trochę brakuje mi tej pustyni, bo spodoba mi się ta pustynia, powiem wam. Zresztą Duną mi się kojarzy te sprawy. Tak, no tak my tutaj startujemy. Dodatkowo tutaj mamy coś takiego jak strefę, można powiedzieć, lochów, dungeonów i tak dalej, na którą możemy tam karawaną przejść, ponieważ na tej mapie jest karawana, która nas, jeżeli ją odkryjemy, za jakąś tam opłatą, że tak powiem, w monetach, które tutaj są ustawione w tej grze, może nas gdzieś przewieźć. Inna sprawa też jest to, że jak mamy tutaj cały ten nasz dziennik tych zadań różnych i tak dalej, typu wiecie, kopni i tak dalej, to tutaj jest z tą różnicą, że jest zrobiony nawet specjalnie pod tą mapę, ponieważ były tam takie, bo sprawdzałem, <laughs> żeby wiadomo nie pokazywać byle czego, to też z ciekawości sprawdzałem, to było coś takiego tutaj, że odkryj na przykład jakąś miejscowość i tak dalej, i tak dalej. A, to ryby pływają. Tu jest coś takiego, mi się wydaje, chociaż nie jestem pewien, że jest możliwość łowienia ryb. W tych takich miejscach jak tutaj, jak widzicie, te ryby pływają. Nawet mi gra mówi w danym momencie, że o, gratuluję, znalazłeś miejsce, gdzie pływają ryby. Więc my tutaj, wiadomo, podstawowe zbieranie surowców i takie tam. O, tu mamy, że ktoś walnął zgona. Też na tej mapie zauważyłem, że rozłożone są miejsca, gdzie możemy się, wiadomo, nauczyć tych rzeczy, które są na podstawowej mapie, więc to też jest fajne, tylko po prostu jest to wydzielone w innych miejscach, czyli dla kogoś, kto na przykład chciałby zagrać w Conana, ale po prostu znudziła go już ta stara mapa i powiedzmy ta mapa z dodatku, to może tutaj po prostu sobie spróbować na tej mapie, która ja mówię, no ta mapa jest ewidentnie o wiele lepsza do gry samotnemu graczowi, czy tam powiedzmy w koopie jakiejś niewielkiej grupie, niż ta Age of Calamitous, gdzie tam, no jak widzieliście, chociażby przychód tego doświadczenia był mocno zmniejszony. Też jest tutaj taka wioska, ona jest tutaj właśnie, do niej się przejdziemy, która powiedzmy jest czymś na wzór tej wioski, która była w łowców skarbów bodajże Serpentemu, czy jakoś tak się nazywała bodajże wioska w tej mapie podstawowej i ona tam właśnie była, gdzie mogliśmy iść pohandlować i tak dalej. Ta wioska właśnie jest tutaj, podobna, wiadomo, nie, to nie jest ta sama wioska, tylko też stworzona właśnie na taki wzór, że możemy sobie tam pójść i pohandlować. W tym przypadku jest tutaj handel zrobiony na zasadzie takiego jakby monet w grze. Zmienione one są troszkę. Dodatkowo możemy też trafiać oczywiście na te monety, które mieliśmy wcześniej w grze, te normalne monety, czyli te całe złote monety, srebrne monety, mimo że są te monety dodatkowe, z których tutaj powiedzmy ten mod korzysta. O, tutaj widzę, że Dwarfarczycy, mam nadzieję, że mnie nie zabiją i uda mi się tam przejść, bo nie chciałbym na razie się z nimi lać. No i te monety można też tutaj właśnie wymienić w tej wiosce, w sklepie po prostu, bo jest coś takiego zrobionego jak bank. O, widzicie, nawet tutaj gra ma to wszystko rozpisane, bo jak widzicie, już tutaj dostaliśmy osiągnięcie, że przejdź się do obozu Darfarczyków, co właśnie nam się udało zrobić, więc jak widzicie, nawet te całe miejsca na mapie są jako tako wgrane w tego całego moda, więc no jest to na pewno coś, co twórca zrobił i zwrócił na to uwagę. Co też mi się bardzo podoba, że ta mapa jest taka, no jak na razie też błędu jakiegoś większego nie trafiłem na tej mapie grając, więc to jest spoko, że twórca, nie wiem, może czy aktualizuje mapę, czy po prostu jest ona na tyle prosta, że on nie miał z tym problemu, żeby to zrobić. Ja w tym momencie właśnie, jak widzicie, widzę tutaj właśnie tą karawanę. Ta karawana ma jedno z takich miejsc, do którego możemy jechać, nieważne czy tam byliśmy, czy nie. I tutaj widzicie mistrz karawany i ona może nas zabrać na ziemię niczyją, czyli właśnie to jest to miejsce, gdzie są te całe, jak coś, no lochy, nie? Czyli miejsca, gdzie możemy nabijać level, zdobywać różne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Historia również jest przypisana do tej mapy, całkiem ciekawa. To jak widzicie 300 brązowych monet. Tu nawet widzimy na dole, jak te monety się przekładają. To nie są te monety z gry właśnie, ponieważ te monety z gry można iść po prostu i sobie w banku tutaj wymienić.
Keep yourself safe.
Jak widzicie, ta miejscowość jest trochę poziomowa, więc poruszanie się po niej nie jest aż takie łatwe. Tutaj wiadomo, nikt nas nie zaatakuje, jeżeli nie zaczniemy sami.
No i wiadomo, można tutaj, znaczy no to nie jest może <laughs> wiadome, raczej nie możemy sobie wejść do każdej wioski i kroić ją. No to, ale widzicie, koty łażą. Też co ciekawe, można wejść do tych budynków i zdaje mi się, że te budynki gdzieś są w jakimś miejscu, gdzie można spotkać pająki. To widzicie nawet, gdzie nas teleportuje, czyli to jest jakaś specjalna strefa pod te budynki zrobiona. Ponieważ jak stoimy dłużej w miejscu, to można nawet się wsłuchać, że słychać takie jakby pająki, czy coś w tym stylu. Więc to jest prawdopodobnie gdzieś w jakiejś okolicy jakichś pająków, czy coś w tym stylu. Tu nawet nie wiem dlaczego, ale za każdym razem jak się wychodzi, tak może zauważycie, przed chwilą jest taka trująca mgła, że w sensie ona nie truje nas, ale tak wygląda jak trująca, nie? Tutaj tak samo odkryliśmy niby kolejne miejsce, gdzie są ryby. Tu, o co ciekawe, nie wiem, czy to nie jest błąd, że ja widzę teraz normalnie tutaj pająki, nie? Chyba że ktoś tutaj w chacie trzyma pająki. Czyli możliwe, że ktoś tam trzyma pająki, bo to wymagany jest klucz gościa z tego sklepu. Tu mamy, jak widzicie, nawet historię. Co za szczęśliwy traf. Kiedy uda nam się odbudować to miejsce, oni do nas przyjdą i wtedy będziemy najbardziej tak jakby rozchwytywanym sprzedawcą jedwabiu w Murun. To nie wiem, to jakiś, jak widzicie, gościu coś chciał zrobić. No, nawet by się troszkę zgadzało, nawet ta historia, zobaczcie, bo ogólnie, szczerze powiedziawszy, ja nie wiem, jak jedwabniki wyglądają, ale w grze tutaj pająki bodajże jak robią tą sieć, to mamy możliwość tworzenia z niej jedwabiu. W sensie jak zbierzemy tą pajęczynę ich, to wtedy możemy sobie robić coś. No to widzicie typowo te postacie takie, które można, że tak powiem, zatrudnić po zmotywowaniu ich na kole. Tu mamy różnych handlarzy i tak dalej, i tak dalej. Ja już na przykład troszkę przeleciałem się po tej mapie i jedno z miejsc mi się całkiem podoba. Nawet wam pokażę jakie. To jest tutaj takie, tutaj jest taki kanał, coś w tym stylu. I bardzo podoba mi się to miejsce. Taki mam ogólnie taką zajawkę na zbudowanie tam czegoś a la, powiedzmy, osady krasnoludów, aczkolwiek że nie ma krasnoludów, więc to będzie osada ludzi, która wygląda jak osada krasnoludów. Tutaj też również mówię, kolejny handlarz, w tym przypadku sprzedający zwierzęta. Tam dosłownie kawałek dalej jest sprzedawca koni. Przy nim również jest taka historyjka napisana typu Że ten gościu właśnie co te konie sprzedawał, to tam te konie niby srały komuś, że tak powiem, na ganek gościa, co tam z tyłu mieszkał, bo nawet można zajrzeć do jego chaty, że on mówi, że już ma tego dość, się wyprowadza, nie? Liczę, że się nie zabije, aczkolwiek nie jestem pewien. O dobra, sobie zjedziemy po ścianie. O rąk bym nie miał. Kiedyś jak na przykład wspinałem się właśnie po linie, też miałem okazję zjechać sobie, że tak powiem, dłońmi bez ochrony po wejściu na linę na górę, gdzie schodziłem, to po prostu nie zawiązałem sobie dobrze liny wokół nóg, żeby wiadomo, schodząc zamortyzować ten zjazd i zjechałem nieduży kawałek, bo może 1,5 metra, zjechałem po prostu na rękach. Do moment, że 1,5 metra było, że po prostu wyhamować musiałem samymi dłońmi, nie? To sobie załatwiłem właśnie dłonie, więc tak jak widzę, jak on tutaj po tej ścianie kamiennej zjeżdża na rękach, to rąk bym już chyba, w sensie dłoni nie miał, nie? A przynajmniej długo bym miał przerwę od, że tak powiem, jakiegoś działania dłońmi. O, i to jest ta miejscówka i tak właśnie myślałem, żeby ją zrobić coś takiego. Zaraz wam pokażę, tylko zjadę do końca już tu jesteśmy. Plan jest taki, żeby tutaj się rozbudować i pchnąć to, że tak powiem, tą rozbudowę wzdłuż tego kanału, tam bardziej do tyłu, coś jakby stąd bym to, wiecie, popychał tam do tyłu bardziej, że byłoby tu jakieś wejście. Troszkę też mi taki pomysł przyszedł na myśl, żeby most tu zrobić na lewo, tak jakby ściana, to na lewo most i takie wejście przez główną bramę, ponieważ mam całkiem fajny mod na możliwość tutaj budowania rzeczy antycznej, powiedzmy cywilizacji, tak to się nazywa, ale to zobaczcie, że to są kawałki takie robione z czarnego kamienia, to całkiem spoko wygląda. Ja myślę, że po prostu się zabiorę za budowę tego i zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo ja tu pewnie jakąś musiałbym bazę postawić i tak dalej, i tak dalej, ale to nie jest jakieś mega, ale mapa mi się podoba. Mapa mi się podoba, coś można na niej robić, ja ją troszkę zwiedzę, to może mi trochę czasu zająć. Może nawet być tak, że pomiędzy teraz przerwa zaraz będzie, <laughs> a między tą przerwą a tym, co zaraz będzie, to może nawet minąć dzień albo więcej, takiej wiecie, rzeczywisty, ale dla was to będzie tylko krótka chwila, więc przerzucamy się już, jak coś, mam nadzieję, zbuduję. No i mamy rozbity obóz tutaj, jak widzicie, i zacząłem budować sobie właśnie z tego czarnego kamienia te rzeczy. Okazało się, że jego produkcja jest dosyć prosta i fajnie wygląda, więc korzystam z niego. Jak możecie zauważyć, tu jest coś takiego, że mieli nam tutaj niby te trzy składniki, aczkolwiek z jakiegoś powodu nie działa to tak do końca, bo zobaczcie, że wrzucę tutaj to i normalnie się robi. To się robi w jakichś większych ilościach, po 50. Mimo że jest cały czas ta jedna sztuka, chociaż... Aha, dobra, on widzę, on tu wykorzystuje sobie tą sól jakoś tak dziwnie, aczkolwiek nie w takiej ilości, jakby tu pasowało. No ale robi, jak widzicie, tutaj po 50. Śmieszna sprawa, że ten czarny proszek, ja myślałem, że tutaj będziemy go topić razem z kamieniem zwykłym, ale się okazuje, że on tak nie do końca działa, bo tutaj to działa jako paliwo. Po prostu my sobie tutaj wrzucamy to i to nam z tego powoli powstają kamienie 2 do 1, nie? Plus te paliwo w postaci czarnego proszku, którego koniec końców zrobiłem, jak widzicie, za dużo, bo myślałem, że będzie to jakoś szybciej schodzić. No i to mogę puścić. Tu również, jak widzicie, jest puszczone. Tutaj do pieca trzeba coś wrzucić, żeby się robiło. Niech robi się żelazo. Tu też po prostu wrzucę. Jak widzicie, mam też trochę drewna. Tu już mam przygotowane, aczkolwiek gościa nie udało mi się jeszcze złapać. Ale z drugiej strony raczej nie powinno być problemu, bo tutaj tu jest ich dosyć sporo, w tym murun, aczkolwiek tam oni są trochę silniejsi. Tutaj jest czarna ręka, więc to też nie jest jakiś duży problem. Ciekawostką jest to, że tutaj jest ta kopalnia obsydianowa. Ja dosyć szybko zdobyłem obsydian, aczkolwiek z racji tego, że to jest obsydian, ja z nim nic zrobić nie mogę. Gdzie ja go wrzuciłem? Tutaj? Nawet nie wiem, gdzie go wrzuciłem, aczkolwiek gdzieś tu powinien być. Nie no, na pewno gdzieś go przynosiłem. No dobra, nieważne, może jest w czymś z piecy. Chociaż nie, no tu? Nie. Czekajcie, bo teraz sam się zastanawiam, gdzie ja go wrzuciłem. Zobaczmy tu. A, dobra, tu wrzuciłem do miejsca, gdzie rozbijane są na części pierwsze przedmioty. No, więc jak widzicie go mamy, ale nie przynosiłem go dużo, bo tak naprawdę bez specjalnej tej kuźni go i tak nie przerobię. Chociaż mimo wszystko, jak widzicie, tutaj mam niektóre narzędzia zrobione, ale to głównie dlatego, że będąc właśnie w tej kopalni obsydianu, można trafić na właśnie obsydianowe przedmioty jakieś. No to ja sobie tutaj rozłożyłem, tam były jakieś sztylety, takie pierdoły. No i tutaj po prostu po przerobieniu na właśnie na rozebraniu ich, to trochę mi się trafiło tego kompozytowego tego i zrobiłem. Aczkolwiek jak widzicie, również mam dosyć dużą ilość tutaj tej stali gwiezdnej, która po prostu spada. Tutaj o, to jest taka aleja i tutaj jest miejsce, gdzie te meteoryty spadają. Tak, akurat musiałem sprawdzić, bo no nie wiedziałem, gdzie to będzie, więc tam jak widzicie trochę pod tym, posprawdzałem w okolicy, no i tam poszedłem. Nie wiem, czy jest jakiś problem, ale czasami mam wrażenie, że nie za bardzo załącza te miejsca. Tutaj też to wygląda jak jakaś ropa czy coś, ale to się okazało, że to jest zwykła po prostu woda i tak jest narysowana. Tutaj do tego jest takie miejsce zalane.
Nic tam ciekawego takiego nie było, poza tym, że mogłem się nauczyć robić lepszą amunicję. Tu mamy cały czas nasze miejsce do spania. Tu zwiedziłem. Byłem też na tej strefie, że powiedzmy bez ludzi tej, gdzie tam te wszystkie te dungeony są i okazało się, że tam również są obozy jakichś ludzi, nie pamiętam, czy to czarna ręka również była, czy nie. Oj. <clears throat> Zgasło nam światło. Trochę trudniej będzie pokazać, ale tutaj taki kanał sobie zrobiłem. Myślę ogólnie, jakby go tutaj wykorzystać i... Oj, bo tu pływać zaczynam. I pomyślałem, że tu gdzieś może jakieś otwory zrobię, takie, że można powiedzieć zrzutowe, czy coś w tym stylu, wiecie, że będzie tam używana lawa do przyczepienia czy coś i będzie ten spływ. Aczkolwiek szkoda, że ta woda nie jest tutaj głębsza, bo wiadomo, wtedy to lepiej wyglądało. O, tutaj to miejsce, nie? Jakby ta woda była tu głębsza, no ale na to już niestety nic nie poradzę. Dobra, wejdźmy tu na górę, jeżeli mi się uda, bo nic nie widzę. A dobra, tu mi się udało, ale my potrzebujemy bardziej tu. Hop, hop, o, zjechałem niestety na dół. O, wejdę czy nie wejdę, bo nic nie widzę. O, dobra, udało się wejść. No i tutaj z racji tego, że ten kamień nie jest taki drogi, już wam pokazuję, czy kamień, te części, bo zobaczcie, wymaga samego kamienia, tylko tego czarnego, więc to jest bardzo łatwe w budowie, więc mogę w większej ilości tutaj bardzo szybko zaszaleć. No i tutaj mniej więcej jest takie właśnie wejście do tego. Też zauważyłem, albo jest, a ja tego nie potrafię znaleźć, ale chyba wydaje mi się, że wszystko odblokowałem, ale nie ma takiego jakiegoś ciekawego, dużego wejścia, typu wiecie, brama, coś w tym stylu, więc nie mam za bardzo jak tego tutaj zrobić, żeby to było jakieś duże. Aczkolwiek może by jakbym coś zrobił z czarnego tego szkła, czy nie bardzo. No tak. Chociaż może, jakby tu próbować coś z tym zrobić, jeszcze pomyślę, czy właśnie nie użyć może czarnego szkła, nie? I by czegoś tutaj nie wybudować. No i tutaj też właśnie to trochę mnie boli, że te wejścia są takie małe. Tu jakąś salę tronową czy coś bym zrobił. No i wiadomo, tutaj jakieś zejście będzie trzeba zrobić w dół, że niby zejście jest, wiecie, że tam kuźnie są i takie tam. No i tu mamy wejście, powiedzmy, na coś a la mury. Jest to w taki sposób, jak widzicie, tutaj ułożone. Fajne te podpórki fajnie wyglądają.
To wiadomo, jeżeli bym wybudował już coś tu konkretnego, no to to zostanie przeniesione do środka, a ten kamień zostanie zlikwidowany, więc tak to wygląda. Ja biorę się za dalsze budowanie i zwiedzanie mapy, ale powiem Wam, że mapa dużo bardziej mi się właśnie podoba niż tamta mapa w Age of Calamitous, więc tutaj mapa ten jest raz, że jest w ogóle, to jest bardzo duży plus, że widać, gdzie chodzimy, nie? To też jest mega spoko. No ale to widać ewidentnie, że ta mapa jest stworzona, żeby grać, znaczy może nie stworzona, ale że można grać samemu, nie? Nie ma problemu, że będziemy sobie tutaj sami śmigali. Tak więc to tyle w tym odcinku z tej mapy. Ja się zabieram za dalsze budowanie, jakiś update, pewnie aktualizacja będzie do tego, co mi się tutaj uda wybudować, więc wtedy Wam coś jeszcze pokażę z tej mapy, a my widzimy się albo w następnym odcinku, albo w jakichś demkach, bo zaczyna się niedługo festiwal Steam, albo już się zaczął. Tak więc do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemaneczko.